Na finale w ubiegłym roku pojawił się na zawodach Drift, Drift Open Kickster, czyli Sebastian, e, którego bardzo dużo ludzi zna z, z YouTube'a i ja też go kojarzyłem.
Mhm.
E, nie to, że oglądałem wszystkie jego filmy, nie to, że oglądałem je praktycznie w ogóle, no gdzieś tam coś widziałem kiedyś, no skojarzyłem typa, tak? Nie jestem jakimś tam, nie byłem wielkim fanem jego kanału, może tak, o, że oglądam, że jestem zasubskrybowany i po prostu z wypiekami na twarzy oglądam wszystko, co robi, ale wiedziałem, kto to jest. No i przyjechał sobie na, na, na te zawody, wystartował w klasie, e, no tej takiej streetowej najbardziej, że nie musisz mieć klatki, jedziesz sam w ogóle, wiesz. Przyjeżdżam na zawody i jest dzień treningu, bo ja też się staram zawsze przyjeżdżać wcześniej, żeby pooglądać, wiesz, tak jak mówisz, żeby wiedzieć, co się dzieje, żeby wiedzieć, o czym mówię, tak? No bo na przykład stąd fajny kontekst tej sytuacji.
Mhm.
No i widzę typa, jedzie, nie? Patrzę, jest na, na wieży y, sędziowskiej, która wtedy była wolna, no bo to był trening, Dawid Sposób, który był jakby jego takim coachem tam na te, na te zawody. No i właśnie zaczęliśmy gadać o Kicksterze, jak, jak jeździ i wiesz, mówię, no, gościu umie jeździć, nie? Jakby spoko, to, to wiesz, no nie był to, nie wiem, Paweł Trela, nawet z, z początków, ale nadal fajnie jeżdżący gość, taki, wiesz, może fajnie, że może mu się nawet tam coś uda wygrać, nie?
Że był potencjał.
Że był potencjał. No i przychodzi dzień zawodów. W klasie tej, o której mówimy, czy chyba bodajże Pro Am, jest taka sytuacja, gdzie no kwalifikacje jedziesz sam, tak? Potem zawody też, te, te jakby, też polegają trochę na jakby takich drugich kwalifikacjach, tak? Jedziesz samemu. No i w tych kwalifikacjach gość wyjeżdża, wiesz, pierwszy przejazd, jakiś w ogóle, nie pamiętam, spin, coś, prostuje, w ogóle nie idzie mu totalnie. No i wiesz, ja też jak najwięcej staram się komentować patrząc własnymi oczami, bo to też jest też myślę ciekawa informacja, że bardzo często zawody komentuje się z monitora, tak? Widzisz to, co ci pokaże kamera, to samo, co widzą ludzie, a czasami wcale nie tak dobrze widzisz na...
Mhm.
Bo wiesz też, jak dochodzi do tego komentowanie, to ja na przykład też oglądając potem live stream mówię, a faktycznie widać coś tam innego, nie? Na przykład widzę więcej, bo, bo siedzę i po prostu, wiesz, milczę i patrzę. Jest jedyna rzecz, którą robię, to patrzę. A ja tutaj gadam, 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 staram się gadać z sensem, staram się myśleć o tym, o czym mówię i jeszcze patrzę przy okazji, tak? To wcale nie jest takie oczywiste, że to jest takie proste. No nie jest, no ale nieważne. No i, i, i wiesz, stoję na tej wieży, patrzę, co on robi, no nie idzie mu, nie? No i mówię, kurczę, no słuchajcie, no naj, najwyraźniej gdzieś tu wkradły się jakieś nerwy, no bo wiesz, każdy się denerwuje, nawet ci najwięksi kozacy, oni też muszą gdzieś tam, i to jest w ogóle naj, najtrudniejsze i najważniejsze w drifcie, żeby gdzieś tam tą głowę mieć chłodną i umieć ją dostosować fajnie, żeby to było jednak trochę tak jak taka pozytywna trema u aktora, że wiesz, wychodzisz i nie boisz się, że boisz się, jednocześnie się denerwujesz, ale to jest takie mobilizujące, nie?
Co innego. Tak.
To cię nakręca do działania, a nie, że wiesz, wychodzisz i ee, zaczynasz się jąkać i trząść, nie? Więc w drifcie też tak powinno być i tak do tego trzeba dążyć, nie? No i wiesz, nie ma w tym żadnego wstydu, no każdy się stresuje. Ja, ja, ja jeżdżę do tej pory, gdzieś mi się zdarza wystartować w jakichś zawodach, też się trochę denerwuję, to jest normalne.
Chyba jakieś nerwy, no i tyle. No i dosłownie, nie wiem, dzień po zawodach pojawia się filmik z kanału właśnie Kickstera, na którym on jakby użył tej, tej transmisji naszej i, i mówi, i mówi komentator, tam napisał, nie, że komentator mówi o nerwach, ale nie zauważył, że spadła mi opona.
Mhm.
Stary, zaczynam się przyglądać, coś tam widzę i stary, na tyle to było widać, a ja nie patrzyłem w monitor, że on musiał wstawić screena jeszcze, że ta opona faktycznie, że na zbliżeniu, że ta opona spadła, czyli to było w ogóle, nie było tego widać.
Mhm. No.
No i stary, już tam była, powstała grupa ludzi, którzy e, życzyli mi śmierci, no, żartuję, ale generalnie, wiesz, e, co za kurwa debil, nie, gdzie on ma kurwa oczy, chuja się nadaje do komentowania i wiesz, jakby cała liczba jakaś tam, ileś tam osób, którzy po prostu, wiesz, totalnie nie biorąc pod uwagę niczego absolutnie, stwierdzili, że się do chuja nadaje, a nie do komentowania.
No.
Może mają rację, ale e, myślę, że to troszkę niesprawiedliwe. No i wiesz, Sebastian nic nie, na to nie odpowiedział. Generalnie odpowiadał na jakieś tam ko- ko- konkretne rzeczy, ale na to nie odpowiadał wcale. Więc pomyślałem sobie, kurczę, no nie fajnie, nie? To odnośnie jeszcze właśnie tego, jak, jakby z czym się wiąże komentowanie, że, że pojawiają się takie sytuacje.
Mhm.
No i słuchaj, mój, mój kolega tak się składa, akurat robi YouTube'a i gdzieś tam zna też te Kickstera, też generalnie oni się znają, kojarzą się. O, jest nawet chyba ten przejazd, proszę bardzo, no to ależ mamy... O, widzicie, walczy trochę z tym samochodem. O, tutaj bardzo jest tak... O, i widać tutaj było przez chwilę faktycznie, że ta opona spadła.
No, przez sekundę, no.
No ale widzisz, jak on jedzie, nie? Że to jest takie, że jakbyś...
Tak.
No, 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 że, że dosłownie, wiesz, ja jeszcze też nie patrzyłem na, na to w ogóle w ten sposób. I teraz ciekawe, bo do czego ja zmierzam, nie? Tutaj widać, tak, przez chwilę, ale w ogóle zobaczmy ten przejazd, już niech on sobie poleci do końca. Zobaczcie, korekta za korektą, tutaj przekładka, tutaj mija praktycznie tą strefę punktowaną, teraz gdzieś ten kąt się tam pogłębia i generalnie, Sebastianie, e, szacun, że ci się udało na tych trzech oponach to przejechać, to jest to naprawdę szacun, bo to trzeba ogarniać furę. E, pojawił się taka, pojawiła się taka możliwość, bo e, generalnie ten mój kolega mówi, ej, słuchaj, Kickster nakręcił taki materiał, że się nie da driftować Teslą Plaid, nie? Tym modelem S-Plaid.
Mhm.
Że nie, że tyle się nie da driftować, co nie da się zakręcić wokół osoby tym autem. Ja mówię, stary, dobra, dawaj. I mieliśmy akurat dostęp, znaczy dostęp, w zasadzie on miał dostęp, Kickster miał dostęp do auta, które, do którego my mieliśmy bardzo łatwy dostęp, więc wzięliśmy ten samochód, wsiadłem do tego auta, zrobiłem to no dosłownie naprawdę za jakimś takim drugim podejściem. Znaczy na pierwszym, tego nie widać na filmie, ale dosłownie najpierw wyjechałem sobie na ten placyk, zrobiłem jedno kółko, mówię, dobra, wchodź, nie? I gość wszedł i zacząłem się wokół niego kręcić bez najmniejszego problemu, nie ma problemu, nie?
Mhm. Jest to gdzieś już też w internecie?
Jest, jest, jest. Jest na kanale Detailera, też pozdrawiam Detailera.
No i w każdym razie...
To są czyjeś oczy. I słuchaj, ja to zrobiłem i wysiadłem z tego auta i mówię, to zabawne, że ja to zrobiłem, a Sebastian nie potrafił.
No.
Zabawne dlatego, że jestem tylko i wyłącznie e, komentatorem driftingowym. I wiesz, przypomniałem całą sytuację i mówię, mówiłem coś o nerwach, a Sebastian stwierdził, że to była opona.
Mhm.
To chyba jednak były nerwy. I, I e, on, <laughs> on oczywiście na to odpisał, bo nie mógł na to trochę nie odpisać i wiesz, podchodzi do mnie na, na Słomczynie, e, który teraz był, czyli taki pierwszy, e, o, to jest to, tak, nawet tam chyba było mnie widać przez chwilę.
No.
Um, I on, i on, on tam podchodzi do mnie i mówi, stary, trzeba zakończyć tą dramę. Ja mówię, jaką dramę? Ja mówię, stary, no jakby w ogóle nie ma, ja nie widzę takiego problemu. Słuchaj, no jest taka i taka sytuacja, ja nie ukrywam, troszeczkę mnie to zabolało, że tak to wyszło, ale bez przesady, ja, to nie jest tak, że ja nie mogłem spać w nocy.
No. Mhm.
Jak kawałek tam przejedziesz, to, to jest tam, to, to jeszcze, jeszcze śmiało. O, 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 tu się zaczyna, próby mojego kolegi się zaczynają tutaj.
Czego się spodziewać.
Przepraszam, ze Siri. Eee, jeszcze, jeszcze jak dalej pójdzie, no to tutaj mój kolega próbuje, no też faktycznie mu się nie udaje i żeby nie było, to nie jest łatwe, nie? To, to generalnie jest trudne, bo tam jest ten wolant, tak, e, Tesla ma, kurczę, no ma tysiąc pięćdziesiąt koni bodajże i tego Newta tam jest pewnie z tysiąc czterysta.
Mhm. Tak. Mhm.
Eee, no i tu się za chwilę zamienimy.
A jak czułeś masę Tesli w ogóle? Jak ci się...
No jest bardzo ciężka, ale wiesz, to ona ma bardzo nisko tą masę i wiesz, ma tyle newta, stary, tam jest tysiąc, nie wiem ile tam jest dokładnie newta, ale jest go bardzo, bardzo dużo.
Mhm. No właśnie.
O tak, to ja już tutaj siedzę. Tu się śmieję, że to jest faktycznie niełatwe. Tam, tam właśnie włączyłem drive, bo tam biegi się zmienia suwaniem palca.
Mhm.
Jak to jest, jest idiotyczne.
I nie ma innej opcji?
Nie, tam z biegi zmieniasz, stary, wiesz, na monitorze palcem.
Ja pierdolę. No.
E, tak, i mówię właśnie tutaj, że, że sprawdza się odległość, e, czy masz dobrą odległość od e, kierownicy, kładąc ręce, zaginając nadgarstki na kole kierownicy, tu się tego nie da zrobić. No i masz, zrobiłem tutaj w sumie od kopa, to jest dosłownie mój drugi attempt i to się udało.
Mhm.
E, ja się tak zakręciłem jeszcze wiele razy, ale w końcu odpuściłem, e, żeby, Boże, e, żeby po prostu zwyczajnie oszczędzić opony, bo to były jakieś mega drogie Pilot S-y, coś tam.
Mhm. Okej.
No i generalnie i on mówi, że coś tam, że drama. Ja mówię, słuchaj stary, nie, bo ja naprawdę, i dlaczego to powiedziałem? Bo ja naprawdę każdemu dobrze życzę. I jemu też, mimo że nawet tam wyszła jakaś taka sytuacja, że ludzie mnie zaczęli autentycznie obrażać, w sumie przez niego trochę, nawet nie trochę, przez niego, no to ja wiem, że on będzie startował w tym roku.
Mhm.
I mówię mu, stary, ja naprawdę, i pod, jakby podkreślam to jeszcze raz, naprawdę życzę każdemu dobrze. Jednych lubię bardziej, innych może trochę mniej, ale w zasadzie wszystkich w pewnym sensie. E, I naprawdę każdemu dobrze życzę, bo gdzieś rozumiem to jako nasze wspólne dobro. Czyli to nie jest, to by było, trzeba być bardzo małostkowym, żeby dobro driftu i w ogóle tego motorsportu i tego, te, tej całej dyscypliny e, stawiać na szali z tym, że ktoś mnie na przykład nie lubię go, nie lubię go. Będę teraz mu cisnął i będę swoim jakimś gównem zaśmiecał tą przestrzeń publiczną, która jest nie od tego, tak? I naprawdę ludzie nieraz myślą, że tak jest, ale tak nie jest.
No.
Ja naprawdę każdemu dobrze życzę. Kickster, tobie również. Trzymam za ciebie kciuki, bo twoje dobre przejazdy, twoje, two, twoje jakieś zwycięstwa i sukcesy sprawią, że może więcej ludzi będzie się tym zainteresowanych i przyjdą do tej dyscypliny, która jest bardzo fajna i rozwija człowieka.
Tak, no ja się zgadzam z tym, że to jest dobre podejście, ale też wydaje mi się, że wiesz, dzisiaj jest tak, że ogólnie komunikacja między ludźmi jest bardzo mocno zachwiana i ogólnie przez to właśnie, że coś jest, wiesz, w internecie napisane, jest jakiś komentarz, e, często nie mówi się czegoś w, prosto w oczy, to po prostu ludzie nie wiedzą, czego mają się po sobie spodziewać, tak jak widzisz, on do ciebie podchodzi i mówi, że zakończyć tą dramę, ty nawet dramy nie czułeś, to jest była po prostu beczka od ciebie, pstryczek w nos i tyle, odpowiedź taka, nie?
Dokładnie.
Co jest ogólnie w męskim towarzystwie całkowicie normalną rzeczą.
Dokładnie. Też mi się tak wydaje.
Więc yy, no to jest właśnie ten problem, ale ludzie zawsze będą pisać, ja mam takie podejście w życiu, że mm, nigdy nie ma takiej sytuacji, kiedy hejter w życiu ma lepiej niż ty. Czyli ta osoba, która ciebie hejtuje, i tu mi nie chodzi o status, wiesz, w społeczeństwie czy ilość pieniędzy w kieszeni, tylko po prostu nie jest, coś w nim musi być takiego, że on jest na tyle nieszczęśliwy, że musi ci coś w taki sposób wytknąć i to napisać.
Mhm.
Bo nawet jeśli ja oglądam jakiś film i myślę, co za jebany debil, to ja mu nie, nie piszę <laughs> tego komentarza, nie?
Jasne.
To jest właśnie ta różnica.